I ja siemanko, z tej strony Viplay, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z Roblox na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Ragdoll Royale, czyli coś takiego mniej więcej jak Fall Guysy. Nie, jeszcze tego nigdy nie nagrywam, ale nie mam zamiaru. Tutaj już jedną wygraną mam. Tutaj sobie swojego skina zrobiłem już. Mam nowe studio, nie chcę się chwalić, ale mam tutaj sobie kolor skóry, tutaj ubranie, buźkę można sobie, tutaj można sobie jakieś takie lighty, albo nic, bo ja nie chcę nic, bo ja nie pasuje, czarny byłby fajny. Tops, ten, ale nie mamy, więc gramy. To są takie Fall Guysy jakby, o, tutaj ktoś chce do mnie dołączyć. Ja go wezmę, zaakceptuję, ale my zagramy sobie dzisiaj teraz w gierkę. Fall Guys, czyli Ragdoll Royale. Przepraszam, że ja będę nieraz, może będę się mniej odzywać, bo już próbowałem ze 4 razy coś nagrywać. No, a mi się wyłączało, albo mi chciało jakieś opłaty zebrać, albo coś. No więc tak to wygląda mniej więcej. Na początku chciałem Minecrafta nagrać, ale nie da się na razie. Jeśli chcecie takiego bardzo starego Minecrafta, żebym nagrał na kanał, no to zostawiajcie łapki do góry, subskrypcje, a no, a ja i was zapraszam też do mojego profilu na Discordzie. Zaczynamy rundkę w Ragdoll Royale. No, jak mówię, już jest bardzo, o, to jest bardzo podobne do Fall Guysy. <clears throat> Do Fall Guysów. No i zaczynamy. Losuje się mapeczka. Czekamy. Mamy mapkę Crown Haster. No to tutaj obejrzcie, ja się nie znam na tych mapkach za bardzo, bo ja nie gram w Fall Guysy. Grałem to tylko jeden raz, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Za pierwszym razem wygrałem i nie wiem, o co tu za bardzo chodzi. O, mam koronę. O co tu chodzi? Nie rozumiem, o co w tej grze chodzi. A tak, trzeba zabierać te korony. I ten, kto nie ma koron, musi zabierać. I to trzeba pilnować. To jest taka gra... To jest podobne do Fall Guysów oryginalnych. Tylko że tutaj jest z koroną, a w Fall Guysach jest z ogonem. Myślę, że sobie trochę grę tutaj zagramy. Jeśli chcecie prawdziwe Fall Guysy, możecie zostawiać łapeczki do góry. Jeśli zostawicie 50 łapek do góry, to nagram prawdziwe Fall Guysy. 50.
Myślę, że to jest niewykonalne, więc nie nagram Fall Guysów. Więc gramy tutaj sobie. Patrzymy. Mamy minutę do rozgrywki. 7 może tylko, wiecie. Nie! On tutaj mi koronę. Nie, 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 nie. Nie! Straciłem koronę. Oddawaj koronę. Oddawaj koronę. Moja korona. Oddawaj tą koronę. Moja korona, chcę ją odzyskać. Oddawaj to! Dawaj to! Dawaj! A dawaj! Dawaj, o dzięki. Hehe, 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 hehe. Dobra, zabrałem. Goni mnie ktoś. Chce mi znowu pewno koronę zabrać. Nie! Prawie mi zabrał. Ale były ciary. Dobra, dajemy. Uciekamy. Tędy. Jeszcze 18 sekund do rozgrzewki. Nie. Dobra, ja sobie po tej rundzie kupię jakąś... Ogólnie jak się naciśnie dwa razy spację, to się rzucamy. O właśnie tak, patrzcie. Biegnę sobie. Jedna spacja to jest skakanie, a dwie to rzucamy. Dobra, jeszcze dobra i się zakwalifikowałem. Więc dobrze, tam chyba już 4 rundki. Nice job. W Fall Guysach ogólnie tutaj wszyscy spadają na ziemię, a tutaj po prostu się czerwone, że niby... O, to, oni, a to jest banalne. Można się tutaj zrzucać. Więc to jest fajne. Ja zawsze w tym wygrywałem, raczej jak grałem wtedy przed odcinkiem, to dobrze mi szło z tym, więc 3, 2, 1 i gramy. Ja tak naprawdę nie muszę się tu martwić, bo ja ogarniam to. Wystarczy tylko spację tak naprawdę nagrywać. Znaczy naciskać. Pyk. Dołączajcie również na mojego Instagrama, ponieważ przez kolejne 2 tygodnie nie będzie filmów na kanale, a to będzie spowodowane tym, że nie będzie. Jeśli chcecie wiedzieć, gdzie będę albo co będę robił, to wpadajcie na mojego Instagrama, za 2 tygodnie pojawią się. Będziemy teraz będą te tuby. To będziecie wiedzieli, co ja tam robiłem. Będziecie mieć zdjęcia na Instagramu. No i dajemy. Na Discordzie również mam bardzo dużo rzeczy. Na przykład różne zabawy na Discordzie mam, albo różne takie rzeczy. O nie, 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 nie! Dobra. Dobra, to jest dosyć banalne dla mnie. Więc czekamy. Nie, nie, nie! Nie, nie, nie! Ua! Dobra. Jest cool. Dobra, ja tu wejdę sobie na górę. Nie, jeszcze jedna osoba musi się wyeliminować. I to ja będę ja! To będę na pewno ja. Dobra, ja się tutaj będę. Epa.
Ej, już powinna się skończyć runda, bo już są wszyscy eliminowani. Nie! Dostałem skwalifikowany. Okropnie. Gdzie? Ja spadłem przecież! Matko, ta gra jest zepsuta. <laughs> Ta gra jest zepsuta. Dobra. Oczywiście też mamy z Wawelem wspólny kanał na YouTube'a, który nazywa się Wodnik Irak. Ale nagrany mamy już tam film, ale jeszcze nie wrzuciliśmy go. Czy to już jest finał? Finał! Dobra, to ja muszę dać jej tutaj czadu. Muszę wygrać to. Nie! Te ludziki dziwnie tu wyglądają. Nie, nigdy na tym parkurze nie umiałem. Nie no, no ja przegram to. Pyk, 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 pyk. To trzeba na raz zrobić. Ten parkur się robi na raz. Bez żadnego czekania. Nie! Dobra, mam na szczęście spawn pointa. Nie, no. Ja nie lubię tej maszyny. No, ludzie, ja tego nie wygram, nie? Ostatnio by się wartnęło, ale miałem co innego. Wiecie co? No przecież nawet nie skocznąłem. No, dlaczego ja tam... Tam chyba trzeba się rzucić. Jestem! Pyk! Dobra. Dobra, jestem! No wiecie... Nawet mi... Dobra, przegrałem. Trudno się mówi. Jestem wyeliminowany, ona wygrała. Back to lobby. Ja myślę, że tutaj sobie kupię jakąś emoteczkę. Aha, dostałem 200 kasy. Dobra, gdzie tu jest shop jakiś? Halo? Gdzie tu jest shop? To jest shop? To chyba jest shop. Ile ja mam kasy? Mam 50 emeraldów i nie widzę, ile mam kasy, bo mi zasłania pasek nagrywania. Więc tak. Kupię sobie... O, pety można? <gasps> O, ale fajnie! O, tutaj są stroje, ale one są drogie. Dobra, są tu miny? Są. Są emotki jakieś. A tak, to są emotki wygranej. Aha. O, tutaj są, nie wiem co to. Tam chyba były emotki skakania albo chodzenia, tak? Tak, tak, tak. Tutaj jest, o, to, co to? Aha.
A to jest coś. Co to? Ja nie wiem, o co tu chodzi, ale tutaj chyba... Nie wiem, o co tu chodzi. Dobra. Na pewno ja sobie kupię jakąś emotkę. Ale nie wiem, którą, bo nie stać za bardzo. Więc myślę, że sobie kupię albo tą, <laughs> albo tą, albo tą. Tu nie ma ogólnie mojego tego. Ale dobra, ja sobie biorę tą, bo to mi się podoba. Dobra, i teraz exit. Wchodzimy w ludzika naszego. Bierzemy w to i pyk i accept. No i mamy, proszę Państwa, już mamy. O matko, jak ja wyglądam. Dobra, gramy jeszcze jedną rundeczkę. I zobaczymy sobie, jak tutaj to wygląda. Fajne mam oczy ogólnie. Dobra. A my czekamy, jeszcze nam zostało 30 sekundek. Jedna osoba naprawdę się tylko wzięła, dołączyła. Dobra, to jeszcze wejdę, zobaczę. O matko, ile wygran. Dobra, zobaczę na mnie. Dobra, tutaj jest. O co to? Ale to są jakieś challenge. Challenges. Dobra, trochę dziwnie wyglądam. Czemu ja jestem łysy? Nie chcę być łysy. Dobra. Ty, ja mam 700 coś kasy chyba. Czy ja dobrze widzę? To ja mogę sobie na luzie co innego kupić, naprawdę. Dobra. To ja aż tutaj to skończę i sobie kupię jakąś epicką twarz albo coś epickiego. 12, 11, dobra. Gramy. Myślę, że... O, to było to... Nie, tam to było naprawdę fajne. Dobra, to go nie lubię. To pole jest denerwujące. Bez komentarza. Gra i dajemy! Co to jest? Czemu dwie osoby się tylko kwalifikują? To bez sensu. To od razu będzie finał? Nie, no wiecie co? No nie! Nie lubię tej gry. Pyk. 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 Dobra, na razie mi chyba dobrze idzie. Ale jak mają się zakwalifikować tylko dwie osoby, to ja wątpię w siebie samego. Jaki fart! Nie wiem, czy to widzieliście, ale to był mega fart.
Dobra, biegniemy dalej. To będziemy musieli przejść przez to. Dobra, jestem. Nie! Dobra, jestem. Pyk, pyk. Jedziemy dalej. Jedziemy, jedziemy. Ja! Udało się. Trzeba biec w te chyba ściany. Dobra, będę drugą osobą. Lecę! Yeah! Jest! Zakwalifikowałem się. Nice job. To tylko trzy osoby były? O mamko. Dobra, to teraz będzie finał. Proszę, ja chcę to, ja chcę to, ja chcę to, ja chcę to. Bliska. Ja chcę to. Nie, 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 tego nie, tego nie. Proszę, tylko nie to. Proszę. O, to jest mega, to ja chcę to. Nie, no serio, musicie to ciągle zmieniać. Nie, no akurat to musieli, nie? No bo ja chciałem to z tymi robaczkami. Potem jak grałem w te robaki, nie pamiętam, jak one się nazywały. To co ty odwalasz? <laughs> Spadła. Spadła, spadła. Ja też spadłem. Fajnie. Pobiegnę tą drogą. No ludzie, no przecież ja skoczyłem. Pyk. I pyk. I pyk. I pyk. Nie no. Fajnie by było, jakby mnie przerzuciło na, wiecie, na tam, na tam, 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 tam. Myślę, jakbym z myszką zrobiło, bo zupełnie leci tam, gdzie nie chcę. No wiecie co? Dobra, z tą drogą teraz pobiegnę. Pyk, pyk. Pyk. Pyk i na farcie lecimy. Idę popełnić samobójstwo. No nie, nie mogę. Bez sens. Bez komentarza. Ja zaraz nie wyrobię. Ta gra jest denerwująca. Dobra. Ja tam biegnę. Ja nie dam rady tego przejść, nie? Nie, nie lubię tej mapy. Nadzwyczajniej w świecie jej nie lubię. Nie! No przecież... Aha, ona doszła przecież. To zostałem wyeliminowany. Dobra, spróbujemy jeszcze jedną rundę. Ale tym razem musimy sobie kupić jakieś epickie ubrania.
72 kasy. Dobra, idziemy na zakupy. To mocne zakupy. Ile ja mam? 7, 800 chyba 18, z czego się nie mylę. Bo ja nie widzę, jak ja mówię, zasłania pasek. Dobra, ja sobie już nie będę tego tutaj kupował, ja sobie tu będę patrzył. Ale szkoda, że tego nie mogę. Mam robuxy? Czekaj. Nie, mam za mało robuxów. Byłoby mi więcej. Emotki tu są fajne. Ale mnie nie stać. Przykrość. Dobra. Szczerze mówiąc nie wiem, co wziąć, bo to są strasznie drogie rzeczy. Więc chyba mogę wziąć tylko strój. O, fajne. Dobra. Co ja chciałem wziąć? O, to fajne. Chcę to. Dobra, jest to założę za chwilę. No czemu ja tu weszłem? Dobra, ja sobie to... Aha. Nie, kupiłem tego, co potrzeba, ale dobra, to się... Czekajcie, bo ja chciałem jeszcze sobie zobaczyć. A tutaj jest to normal, pets, wave, win, winning. Aha, winning machine. Ej, ty, to można sobie kupić chyba tekst wygranego. Z tego, co mi się Nie, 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 nie. Co to jest? To było w sklepie? W sklepie. To był tekst wygranego. A to coś sobie kupić trzeba. Mhm. Ile mam kasy? No, stać mnie. Na luzie. Dobra, na luzie. Sobie kupiłem jej. I sobie wejdę... A nie, to nie tu. Dobra. I win jej. To można wybierać. Ale dobra, ja sobie wybrałem jej. I jak już chyba mówiłem, mam nowe studio. Jeśli chcecie filmik ze studiem moim, jak wygląda moje studio, zostawcie może tutaj 10 łapek do góry. No, 10 łapek do góry, jak będzie, to pokażę studio. A jak będzie to 50, to nagram prawdziwe Fall Guys.
No, to zaczynamy. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, aha, milisekundy. P, P, P. Dobra, czekamy. Czekamy. Nie, ja tego nie chcę, już to było. Co to? Nie, nie, nie. <laughs> Ja lubię tego. Mam nadzieję, że to przejdę i wam pokażę następną mapkę. Po tym. O nie. O, ten ktoś ma takie fajne coś na sobie. Widzę, że wszyscy za czerwonym. Nie, no sami dobrzy ludzie. Pędzę. Na którą to była ściana? Lecę. Pyk. I na farcie! Lecę. Ogólnie ta gra jest cała na farcie. Więc tu nie ma wygrania, bo... Nie ma wygrywania, bo jestem mistrz. Tylko to jest wygrywanie, bo fart cię odwiedził w tej grze. Dobra, grajemy, grajemy. Grajemy, grajemy. Pyk. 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 Nie, pyk, pyk. Pyk. Pyk, pyk. Matka, jaki fart. Dobra. Dobiegamy do końca. Ale mnie fart. Pyk. O nie, odbiło mnie. Pyk. Pyk. Nie, będę drugi! Ale będę miał farta. Pierwszy! Pierwszy! Pierwszy, proszę państwa. Jestem pierwszy. Nice job. Odpadł gość. Ten gość odpadł. Hehe. Sami czerwoni górą. Czerwoni górą, czerwony najlepszy. Nie no serio, ja tego nie lubię. Wiecie, jak ja tego nie lubię. Mnie trochę denerwuje. Bo niby się wygrywa, niby się przegrywa. Nie no, to jest trochę bez sensu. 2, 1. Gramy. Pyk. Czy mi się wydaje, czy ja stoję w miejscu? Trochę bez sensu. Nie, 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 nie. Nie no wiecie, jaki bezsens. Jaki bezsens. A my Dobra, Black to lobby.
Wracam do lobby. A ja was bardzo serdecznie już będę żegnał. Ja was żegnam bardzo serdecznie, życzę tych świąt wesołych, których nie złożyłem ostatnio, bo nie mogłem grać niestety. Jeśli chcecie jakieś challenge, piszcie wszystko w komentarzach. Ja oczywiście będę wybierał najlepsze, a ja was żegnam bardzo serdecznie. Pa, pa!